Dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj zapraszam Was na taki krótki przegląd nowości w sklepie OBI. Zobaczymy wspólnie, jakie nowe rośliny do OBI przyjechały. Dawno takiego przeglądu nie było, dawno też nie było dostawy w OBI, także zapraszam Was na krótki przegląd z dostawy. Zaczynamy sobie od Syngonium Mojito. Przyjechały sadzonki w doniczkach bodajże dwunastkach. Sadzonki całkiem w porządku, nie były jakieś bardzo duże, ale były pięknie wybarwione. Niestety przy tych roślinach nie było jeszcze cen, bo jak widzicie wszystkie rośliny były jeszcze na wózkach, więc tutaj niestety tych cen nie mogłem Wam podawać, więc będziecie musieli pojechać sami, jeżeli coś przykuje Waszą uwagę. Lecimy sobie dalej. Tutaj mamy również Syngonium Milk Confetti. Też całkiem, całkiem niezłe. No i chyba Syngonium Neon Robusta, o ile się dobrze tutaj przypatrzyłem. Obok będziemy mieli piękne alokazje. To będą alokazje i tutaj nad tą alokazją troszeczkę się zastanawiałem. Jest to alokazja, alokazja Red Secret, ale jednak nie wróciła ze mną do domu. Powiem Wam szczerze, że jakoś mnie tutaj mm, nie przekonała do końca ta roślina, chociaż jest bardzo, bardzo piękna. Lecimy sobie dalej i tutaj mamy cudowną begonię o fajnej strukturze liścia, bardzo taka chropowata. Jest to begonia Silver Jewel. Niestety, no tak jak mówię, cen nie było, ale sadzonki były naprawdę bardzo, bardzo gęste. Przechodzimy sobie niżej i tutaj w ręku trzymam przepiękną trzykrotkę Nanook. Bardzo gęściutka sadzonka, zobaczcie, jakie cudowne kolory. Pięknie były te listki wybarwione. Naprawdę dla fanów trzykrotek super sprawa. Obok był filodendron i tutaj tych filodendronów było kilka odmian. Niestety nazw Wam nie podam, dlatego że one nie były podpisane, a ja tych filodendronów w swojej kolekcji nie mam, więc nie przykuwałem uwagi do nazw, ale myślę, że naprawdę było z czego wybierać, jeżeli chodzi o, o odmiany filodendrona. Tutaj jeszcze taki filodendron. Na początku myślałem, że to jest Pink Princess, ale jakoś tak dziwnie, dziwnie niewybarwiony był ten filodendron. I tutaj przechodzimy do hoi. One były po czterdzieści osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Tutaj akurat specjalnie sprawdziłem cenę i one były bardzo, bardzo zdrowe, duże okazy. Naprawdę zobaczcie, jak pięknie się prezentowały i myślę, że warto było za tą cenę taką trzykrotkę sobie kupić. Obok możemy zobaczyć, że mamy alokazję Frydek i tutaj też te sadzonki były bardzo, bardzo duże, posadzone w doniczkach dwunastkach i zobaczcie, jaką piękną, gęstą sadzonkę udało mi się wyjąć. Naprawdę szczera sadzoneczka i jeżeli ktoś nie ma, to warto spróbować z tą rośliną.
Obok były takie fajne, ciekawe dischidie posadzone w muszli ślimaka na takim pręcie. Można sobie taką roślinkę też powiesić. Jest to ciekawy sposób prowadzenia, bardzo oryginalny, taki wyjątkowy. Przechodzimy sobie troszeczkę dalej i tutaj będziemy mieli już begonie. I te begonie były też bardzo, bardzo piękne. Zobaczcie na te kolory. Ja niestety nie potrafię uprawiać begonii, więc nawet się tutaj nie zastanawiałem. Chcę Wam jeszcze pokazać tutaj nazwę tej begonii. Maori Haze. Ale były naprawdę przepiękne, warte uwagi, jeżeli ktoś begonie lubi. Tutaj już trzymam w ręku filodendrona White Princess. Zobaczcie, jaka ogromna sadzonka, bardzo gęsta, pięknie wybarwiona, więc tutaj ten filodendron naprawdę przykuł moją uwagę. Oprócz tego były też inne filodendrony. Nie wiem, co to były za odmiany, ale tutaj też widzicie, że niektóre rośliny przyszły niestety pouszkadzane. Także trzeba było naprawdę tutaj wybrać sobie coś dla siebie. No i mamy też Anthurium varroquinum, też niektóre sadzonki były pouszkadzane. Rośliny przyjechały zawinięte w papier na takim mm, półokręgu metalowym, ale jak widzicie, no trzeba było też przebrać, żeby wybrać sobie jakąś ładną sadzonkę. Piękne anturium, ale niestety to nie roślina dla mnie. Tutaj mam w ręku takiego złoto-zielonego filodendrona i na początku myślałem, że to jest filodendron, filodendron Painted Lady, ale nie wiem, czy to jest Painted Lady, nie byłem do końca pewny. Były też filodendrony Ring of Fire oraz inne odmiany, których nie jestem Wam w stanie tutaj określić. Nie wiem, czy to nie był filodendron y, jakiś Red Sun. O, właśnie ten, ale pięknie miał wybarwione liście. Naprawdę bardzo ładna roślina. Gdybym był osobą początkującą, no to na pewno zrobiłbym tutaj spore zakupy. Tutaj jakaś chyba roślina do ogrodu. Ja się na takich roślinach nie znam, więc tutaj Wam dużo o tej roślinie nie opowiem, ale piękne różowe kwiaty, bardzo ładne sadzonki tutaj można było wybrać. No i idziemy sobie dalej, tutaj na drugi wózek i mamy Cisusa, Cissus striata, którego kiedyś miałem, ale powiem Wam, że szczerze, że ta roślina jakoś nie zdobyła mojego serca, poza tym nie mogłem sobie jakoś z nią poradzić, nie wiem czemu. Odkładamy sobie na miejsce roślinę i przechodzimy sobie dalej. I niżej mieliśmy piękne skrzydło kwiaty Diamond, choć powiem Wam, że niektóre były słabo wybarwione, inne tej wariegacji miały dużo, dużo więcej, ale sadzonki zdrowe, duże, Więc dla fanów skrzydło kwiatów całkiem fajna okazja. No i peperomie, to była peperomia, już Wam tutaj pokazuję, Santorini. Tak była podpisana. Sadzonki ogromne, gęściutkie, przepełnione listkami. Bardzo, bardzo ładna, urocza roślina. Ja peperomii w swojej kolekcji nie posiadam. No i takie piękne, takie krwisto-czerwone begonie. Kiedyś ją miałem, ale przeżyła u mnie zaledwie kilka dni. Też bardzo ciężka dla mnie begonia, ale no ten kolor przykuwa na pewno uwagę. Sadzonki były też pięknie zabezpieczone. Tutaj jest nazwa tej begonii. No naprawdę śliczniutka. Śliczne te begonie były. Poniżej mamy anturia, czyli klasyk. Czerwone, białe, naprawdę śliczne rośliny. I tutaj obok też taka roślina, której nazwy nie znam, ale postaram Wam się tutaj pokazać. Piękne, strzeliste takie kwiaty. Bardzo ozdobna roślina. Fajna na prezent. No i tutaj też coś ciekawego do ogrodu. Aster. Nie wiem, co tutaj jest napisane dalej, nie, nie zdążyłem doczytać, ale piękne roślinki. Zobaczcie, ile kwiatów tutaj będzie, jak ta roślina zacznie kwitnąć. Także bardzo, bardzo myślę, że atrakcyjna roślina dla osób, które lubią takie rośliny kwitnące. Jesteśmy przy półce śmierci. Tutaj nie było w sumie nic ciekawego. Były anturia, były jakieś kalatee, były też dość fajne draceny, bardzo duże. W sumie one wyglądały świetnie, jak na półkę śmierci, ale niestety nie widziałem ceny. Ale powiem Wam, że naprawdę mm, roślina wyglądała całkiem, całkiem dobrze. Przechodzimy sobie wyżej. Tutaj mamy rośliny za pięć złotych, przecenione też. Ale powiem Wam, że niektóre były w naprawdę kiepskim stanie i trzeba mieć naprawdę dużo chęci, czasu i takiej woli walki, żeby te rośliny doprowadzić do dobrego stanu. Były też przecenione jakieś paprocie, więc to nic ciekawego na tej półce w sumie nie było. Tutaj widać, jak sklep przygotowuje się na nową dostawę. Były też syngonia ze starszych dostaw, kilka odmian, takich w sumie zwykłych, ale też tutaj, jeżeli chodzi o nazwy, to powiem Wam szczerze, że nie pamiętam już wszystkich nazw, były pewnie jakieś syngonia Pixie, ale powiem Wam, że nie przykuwałem uwagi do, do nazw tych roślin, ale było z czego wybierać. Nie były w takim złym stanie te syngonia, były w całkiem niezłej cenie. Były też filodendrony Ring of Fire w takich większych rozmiarach po czterdzieści osiem złotych.
Tak one się prezentowały. Przechodzimy sobie troszkę dalej. Były też po czterdzieści pięć złotych adelomeny. Całkiem ładne rośliny, ale powiem Wam, że ciężkie. Miałem ją przez jakiś czas, ale niestety ją ususzyłem. Były też filodendrony Pink Birkin oraz były monstery wariegaty jeszcze ze starszej dostawy. One cały czas tutaj na sklepie są. Niestety w dalszym ciągu nieprzecenione, a szkoda, bo na pewno ktoś by się skusił, jeżeli cena byłaby bardziej atrakcyjna. No i przechodzimy sobie takim szybkim krokiem tutaj, tutaj idziemy. No i mamy zielistki Green Orange. One też tutaj już jakiś czas stoją, ale sadzone, sadzonki były bardzo, bardzo duże, gęściutkie. No i piękny ten pomarańczowy kolor. Maszerujemy sobie dalej. Przechodzimy do półki z bluszczami po niecałe osiem złotych albo po dziewięć złotych w zależności od odmiany. Ja powiem Wam szczerze, że fanem bluszczów nie jestem. Jest to magnes na przędziora. Nie jest to roślina, która jakoś przykuwa moją uwagę, tym bardziej, że jest bardzo, bardzo taka zwyczajna. Można ją spotkać naprawdę wszędzie. Tutaj mamy miks filodendronów i epipremnów. Mamy ceny piętnaście złotych, jeżeli chodzi o filodendrony. Podobna cena była, jeżeli chodzi o epipremna. Były też jakieś krotony, ale to też widać, że nie była jakaś świeża dostawa. Tutaj miałem kluzję w ręku. One kosztowały dwadzieścia dziewięć złotych. Ja Wam powiem szczerze, że nie znam się na tych roślinach, więc nie wiem, czy to jest dobra cena, czy nie. Dajcie znać. Powyżej były pachiry. Bardzo ładne, duże rośliny, zobaczcie. Kiedyś na początku swojej drogi pachirę miałem, ale niestety ją przelałem. Była też duża aglaonema za sto dwadzieścia dziewięć złotych, też z tej starszej dostawy. Myślę, że cena moim zdaniem za wysoka jak na taką roślinę. Były też aglaonemy mniejsze w różnych odmianach za trzydzieści dziewięć złotych. No i tutaj powiem Wam, że z jedną wróciłem do domu, a z którą to na pewno przekonacie się na końcu tego filmu. Tutaj aglaonema Lemon Mint, była też aglaon, aglaonema Arctic Lime oraz inne odmiany. Naprawdę tutaj te aglaone-, aglaonemy dobrze się trzymały, pomimo upływu czasu, bo na pewno kilka miesięcy te aglaonemy już tutaj stały w sklepie. Były też miksy małych roślin, po szesnaście złotych miks filodendronowy, ale były też anturia, ale to są rośliny też ze starszej dostawy. No niestety nikt ich nie kupuje, sklep tego nie chce przecenić, a tak jak mówię, szkoda, bo na pewno Trafiłyby no, do nowych domów, a tak niestety z czasem pójdą pewnie na śmietnik. Były też strelicje za osiemdziesiąt złotych. Do dużych wnętrz na pewno świetnie się sprawdzą. Ja niestety na taką roślinę miejsca nie mam. Tradycyjnie morze storczyków o pięknych, jaskrawych kolorach, jak to w obi. No i co my tutaj mamy? Dalszy ciąg strelicji, więc w sumie nic ciekawego. Przechodzimy sobie do kalatei, czyli roślin bardzo malowniczych, ale powiem Wam, że ja żadnej kalatei w swojej kolekcji nie mam. Pomimo że mam dość dobrą wilgotność powietrza w mieszkaniu, to niestety powiem Wam szczerze, że te kalatee u mnie jakoś rosnąć nigdy nie chciały, więc tutaj nic specjalnego dla mnie. Rośliny owadożerne. Kiedyś myślałem, żeby sobie taką kupić, ale powiem Wam, że nie mamy miejsca za bardzo, żeby taką roślinę sobie do mieszkania przywieźć. Ale naprawdę bardzo ciekawe rośliny, doceniam ich piękno. Tutaj na hakach, na wieszakach były ogromne eszynantusy, bardzo zdrowe, piękne. Powiem Wam, że to chyba też były ze starszej dostawy, no i nikt tego nie chce kupować, jak widać. Były też ogromne łosierogi, które już było widać, że mm, troszeczkę tutaj wiszą, bo one były w dużo lepszym stanie kiedyś. No i przechodzimy sobie dalej. Mamy tutaj dalszą część aglaonem, tutaj tego jeszcze nie widzieliście. Też piękne, malownicze rośliny, które tworzą cudowne kompozycje, jeżeli zestawimy je razem. Monstery, delicjozy zwykłe, zielone, w całkiem dobrym stanie jeszcze. Przechodzimy sobie dalej. Mamy piękne, kwitnące, duże skrzydło kwiaty. Było ich bardzo, bardzo dużo. Powiem Wam szczerze, że nawet za dużo jak dla mnie, bo nie ma aż takiego popytu na te rośliny. Były oczywiście anturia, były guzmanie, czyli to, co standardowo możemy spotkać w obi. Rośliny piękne, zobaczcie, jakie cudowne pomarańczowo-czerwono-różowe kwiaty tutaj mamy. Była też Medinilla za sto trzydzieści pięć złotych. No i ona tutaj właśnie jakby królowała nad tą całą aranżacją. Też piękna roślina, doceniam jej naprawdę piękno. I tutaj jeszcze raz przeszedłem koło tych zielistek i zobaczyłem, że jest jakaś sansewieria ukryta przy tych roślinach. Zamiokulkasy Zenzi za trzydzieści sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Dla mnie ta cena była zdecydowanie za wysoka. Nie dałbym tyle pieniędzy za tą roślinę. Tutaj wyżej były rośliny duże, były jakieś filodendrony, Paraiso Verde, były też juki oraz strelicje.
Przechodzimy do ostatniego działu, czyli działu sukulentów. I tutaj różnego rodzaju gruboszek, krasule. Były też oczywiście kaktusy, były jakieś aloesy, czyli tutaj standardowo jak to w obi. Bardzo ładne rośliny, ale ja niestety fanem tutaj kaktusów nie jestem, chociaż doceniam piękno tych roślin. Jest naprawdę nad czym zawiesić to oko. Były też te kaktusy zygzakowate, były też opuncje. Te opuncje były naprawdę bardzo, bardzo urocze. Pięknie wyglądały. Też widać, jak nowe przyrosty pięknie się tutaj odznaczają.
To był przegląd nowości w obi. Dostawa nie była bardzo duża, było kilka ładnych roślin, ale powiem Wam szczerze, że nic tak nie przykuło mojej uwagi, żebym coś z tej nowej dostawy kupił, ale powiem Wam szczerze, że nie wyszedłem z pustymi rękami. Kupiłem jedną roślinę z, ze starszej dostawy, jakoś przyciągnęła mój wzrok i wróciła ze mną do domu, a mowa tutaj o tej pięknej aglaonemie. I nazwę Wam tutaj podam na dole, dlatego że jest ona dość ciężka do wymówienia i nie wiem, jak to się wymawia. Przepiękna, bardzo ładne kolory, gdzieś mnie urzekła swoim wyglądem. Była naprawdę bardzo, bardzo zdrowa, jak na ten czas, który spędziła w markecie. I niedługo sobie ją przesadzę i dołączy do mojej skromnej kolekcji czterech aglaonem, które aktualnie posiadam, i ta będzie piąta. Dajcie znać, czy coś przykuło Waszą uwagę w nowej dostawie, czy u Was w obi też pojawiły się nowe rośliny. Czekam oczywiście na Waszą opinię, na Wasze komentarze. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj. Pamiętajcie też, że jeżeli polubicie ten film, możecie go również za darmo podbić. Jest taka nowa opcja na YouTubie, która pozwala właśnie takim niszowym kanałom troszeczkę bardziej te filmy podnieść do góry. Także serdecznie Was proszę o to, żebyście podbili ten film. Nic Was to nie kosztuje, a mi będzie naprawdę ogromnie miło. No i będziecie wspierać dodatkowo mój kanał. Także dziękuję Wam serdecznie. Widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Do zobaczenia i cześć!